Cześć, dzień dobry, z tej strony Simgata i witam Was bardzo gorąco na moim kanale. W dzisiejszym filmie chciałabym z Wami po prostu zrobić taką analizę tego zwiastuna, skupić się na tych rzeczach, które są nam już wiadome, skupić się na rzeczach, które nie są wiadome, ale możemy się domyślać, czyli może troszeczkę takich spekulacji. Więc zrobimy coś takiego, jak robiliśmy już jakiś czas temu ze mną, czyli będziemy oglądać ten zwiastun w troszeczkę zwolnionym tempie, zatrzymywać się na momentach, które są ciekawsze, bo też są czasami takie różne rzeczy, na które człowiek nie zwraca uwagi oglądając w normalnym tempie, bo skupia się na tym, wiecie, punkcie na pierwszym planie, tak? A dużo jest takich smaczków czasami po prostu, no, gdzieś tam zakopanych, że trzeba się przyjrzeć, żeby je po prostu zobaczyć. No więc myślę, że film może Was zaciekawić, jeżeli Was ten nowy dodatek interesuje. A jest, powiem Wam, tych smaczków troszkę, tych informacji też jest już naprawdę bardzo, bardzo dużo. Także no cóż, zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy sobie tutaj od zwiastunu. I ja tutaj bym chciała zwrócić uwagę na jedną podstawową rzecz, w sumie to na dwie, ale najbardziej na jedną, czyli tutaj, zobaczcie, mamy dziurę w tym pniu i to jest dosyć ważna rzecz, ale o tym może dalej troszeczkę więcej powiemy. I tutaj zobaczcie, co jest fajnego. Widać tutaj interakcję z tymi ptakami. Ja Wam w sumie później, jak te zwierzątka będą, to też zrobię takie podsumowanie na temat tych rzeczy, które na temat zwierzątek mamy. No i oczywiście mamy tutaj wspaniałe zwierzątka, które cieszą każdego, czyli to są nasze króliczki. I też mamy tutaj o nich taką informację, że kiedy zaprzyjaźnimy się z tymi królikami, to będzie można ustawić ich dom na każdej parceli. Jednak one jakby na początku będą pojawiały się tylko w najnowszym świecie. No i tutaj zobaczcie, ten króliczek jest też ubrany, więc czy tutaj pojawi się jakaś możliwość doboru ich tych ubrań, czy one będą się same tak, wiecie, generować w różnych strojach. I generalnie to tych królików nie trzeba karmić, nie trzeba się nimi opiekować, ponieważ są samowystarczalne, co jest trochę szkoda, bo jakby szkoda, że nie możemy mieć takiego, wiecie, królika w domu, tak jak mamy na przykład psy czy koty, ale już Wam tutaj na początku mogę powiedzieć, że żadne z tych zwierząt, czyli krowy, lamy, kurczaki, również nie będą zajmowały tego miejsca w rodzinie. Także, no, rozumiecie. I tutaj te króliki, czy właśnie też ptaki, które Wam przed chwilą pokazywałam, można spotkać na wolności. No i one mogą, słuchajcie, pomagać w ogrodzie. Jak kupimy im ten dom, tak jak Wam mówiłam chwilę temu, no to one będą mogły pomagać w tym ogrodzie i będą jakby częściej tutaj do nas przychodziły, będą takimi pomocnikami. Troszeczkę mi się to kojarzy z... O, zobaczcie, ona tych ptaków nie lubi, bo on tutaj kubkę zrobił. W ogóle spójrzcie na tą sukienkę, buty. No to chyba ładnie to wygląda. Więc jak to? Co ja chciałam Wam powiedzieć? Nie wiem. No dobra, i tutaj zobaczcie, mamy już widoczną okolicę. Ta okolica jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ładna i nie powiecie, że nie, bo ma swój klimat. No i co? A, już wiem, co tam chciałam powiedzieć, że mi to się to z Królewną Śnieżką bardzo kojarzy, jak ona z tymi ptakami tam sobie się bawi. A tutaj co? Tutaj zobaczcie, sukienka serio rodem z Alicji w Krainie Czarów. Serio, i ten królik tutaj, no powiem Wam, że takie no bardzo, bardzo fajne, fajne nawiązanie. Tutaj jakąś mamy, zobaczycie, ciekawą budowlę, to pewnie będzie jakaś parcela publiczna, ładna. I tutaj spójrzcie na to, jak wyglądają te domy. Tutaj możemy, zobaczcie, zauważyć nowe okna, tak? Możemy zauważyć nowe tutaj drzwi, tak? I mamy kolejną dziurę w drzewie. Więc to na ten moment tutaj zobaczcie, na tych dachach jakieś wzoreczki są. W ogóle te dachy tutaj bardzo ładnie się nam prezentują. Zobaczcie, jaki zmartwiony ten króliczek tutaj. No i zobaczcie, jeden jest ubrany, a trzy są bez ubrania. I w ogóle tutaj mam takiego mężczyznę, sobie stoi. I co jest ciekawostką, podobno ma tutaj dojść bardzo dużo ubrań dla mężczyzn, więc jestem, jeżeli to prawda, jeżeli to się sprawdzi, to będę w wielkim szoku, ponieważ ci mężczyźni są naprawdę za każdym razem pomijani i nie ma co się dziwić, że wszyscy grają babami, bo tych facetów nie ma w co ubrać <laughs> nawet. Znaczy, no jest, ale wiecie, ten wybór jest naprawdę bardzo, bardzo mały w porównaniu do babeczek. No dobra, patrzmy sobie tutaj dalej. No tu mamy, zobaczcie, nowe jezioro. Oczywiście no można się w nim kąpać, co tutaj tak naprawdę widzimy. I to jest też jezioro z naszego nowego otoczenia. I tutaj mamy panią Zadecką, naszą wspaniałą panią Zadecką. I co jest tutaj ciekawego? Zobaczcie. Te stoiska. Te stoiska, te stragany, które no chyba będzie można po prostu z nich korzystać. No i tutaj pani Zadecka oczywiście w swoim żywiole. No i zobaczcie, tutaj jest dla mnie bardzo, bardzo fajny moment. W ogóle fajny jest ten domek taki brzydki, ale taki pasujący. No i co tutaj jest, zobaczcie, ważnego, może niech się troszeczkę więcej tutaj wybuduje.
No dobra, niech dojdzie do końca. No dobra, jeszcze kawałeczek. Dobra, bo tutaj chciałam zwrócić uwagę na te stawy i mi tu przeminęły, no. Jeszcze raz, wracamy do tych stawów. Raz, dwa, trzy, stop. Dobra, mamy tutaj stawy, mamy tutaj kaczuszki, łabędzie, mamy tutaj wszystko, na co trzeba tak naprawdę zwrócić teraz uwagę. Bo tak naprawdę tutaj co o trybie budowy, no to tutaj możemy się po prostu dużo, dużo dowiedzieć. Zobaczcie tutaj na tym dachu są figurki poustawiane zwierzątek. Widzicie to? No i tutaj mnie bardzo ciekawi tutaj te wzorki na tych, zobaczcie, na tych dachach, tak? Mamy tutaj widoczne nowe okna, nowe drzwi z tego, co ja tutaj z daleka już widzę. I teraz słuchajcie, a propos tych stawików. Stawy dojdą w aktualizacji, czyli stawy będą darmowe dla każdego po zaktualizowaniu gry, pewnie chwilę przed dodatkiem, tak jak zawsze. I to będzie po prostu takie narzędzie terenowe, tak jak mamy pagórki. No i tutaj mamy, zobaczcie, nasze kury. Mamy krowę, mamy lamy. Tutaj w ogóle te stodoły bardzo, bardzo fajnie się prezentują. Tutaj w ogóle, zobaczcie, takie małe, ciekawe elementy. W ogóle fajny płotek tutaj stoi, tutaj tak samo. Takie małe, fajne elementy naprawdę będą tutaj bardzo, bardzo dużo dawały. Nawet to siano, które tutaj stoi, tak? No to no, w ogóle ta parcela tutaj, jak jest zrobiona, jest naprawdę bardzo, bardzo fajna, więc ja jestem jak najbardziej na tak. A propos trybu właśnie tej budowy, no bo to na razie oceniamy. I te kaczuszki, ale to mają być jako po prostu ozdoby. Tak, także będzie można sobie nimi dekorować nasze stawy, więc też fajnie. Zobaczcie, tu jakiś muchomor stoi wielki. No, także troszeczkę tutaj tego jest. No i tutaj w stawach, słuchajcie, będzie można się kąpać na jakby ich brzegach, tam gdzie będzie troszeczkę płyciej. No dobra, lecimy dalej, co tu mamy dalej? A zobaczcie, bo tutaj się nam dalej buduje. Nadal tu wszystko mamy. No i widzicie, oni się normalnie z tymi królikami tutaj no będą bawić. Będą bawić, będzie można się z nimi zaprzyjaźnić jak najbardziej. No i teraz mamy tutaj coś a propos dyni, a propos ogrodów. Te króliczki są naprawdę prześliczne, jak one się tak będą tutaj kręcić, to naprawdę bardzo fajna rzecz. Z lam będzie można otrzymywać wełnę i ta wełna będzie powodowała to, że te koszty materiałów do robótek na drutach z włóczkowych historyjek będą po prostu niższe. I te krowy czy też lamy będą właśnie przebywać w pobliżu swojej tamtej stajni, tak? I te wszystkie dzikie zwierzęta z tego pakietu będą miały relacje z simami w zupełnie nowym panelu. Co jest jeszcze ciekawe, że te zwierzęta umrą ze starości, ale istnieje jakiś tam sposób, który pozwoli zachować je na zawsze. I również tym zwierzętom będzie można nadawać imiona, także też fajnie będziemy mogli mieć różne tam krówki o różnym swoim imieniu, je rozróżniać i wiecie, o co chodzi. Także bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Każda stajnia mieści jedną krowę lub lamę. Nie mają one ogrodzenia, więc jakby można je ustawiać jedno przy drugim. I teraz co jest jeszcze ciekawego, że tych zwierząt nie można rozmnażać, tylko kurczaki będą możliwe do rozmnażania. Czyli lam czy krów nie rozmnożycie. Nawet nie próbujcie, bo wam się to po prostu no nie uda. W ogóle tutaj te ubrania wyglądają fajnie, także wszystko jest, powiem wam, że naprawdę ja jestem w miarę zaskoczona. Mam tutaj, zobaczcie, jakiś plecaczek dla tych dzieci, mamy kurczeczki, koguta, kurę, możemy ich sobie tutaj, a wszystko ładnie tutaj robić. Naprawdę jestem zakochana w tych króliczkach. No i tutaj zobaczcie, dzieci będą sobie mogły po prostu haftować, dziergać, co tam chcą sobie robić. No i mamy te lisy, no to też już tak samo jak Wam mówiłam, to jest też jako ten dziki, dziki zwierzak nasz. Ale dobrze, że tutaj lama nas chroni zawsze przed najgorszym <laughs> złem. No, bardzo mi się podobał ten moment w tym właśnie zwiastunie. Tutaj zobaczcie w ogóle, a jak to fajne te chwasty, świetne, świetne chwasty, no i jajeczka oczywiście. Jajeczka tutaj oczywiście będziemy otrzymywać, zobaczcie, jak się będzie fajnie nam tutaj wykluwać. No w ogóle kwestia mleka będzie do ustalenia na zasadzie tego, co te krowy będą jadły, tak? Czyli będzie można na przykład uzyskać mleko czekoladowe, czyli generalnie to jest ten sam patent, jaki był w tej modyfikacji, którą Wam pokazywałam i którą Wam tłumaczyłam. Identycznie ten sam właśnie, no, patencik, no, jakby nie patrzeć. No i w ogóle tutaj spójrzmy na to, co tutaj się dzieje. Mamy tutaj kosz piknikowy i tak będzie można sobie pójść po prostu na piknik. Zobaczcie, to jest okno witrażowe, widzicie? Naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajnie tutaj to wszystko nam wygląda. Naprawdę podoba mi się. No i tutaj na przykład, słuchajcie, co jest jeszcze taką ciekawostką, no to będzie dodana możliwość gotowania grupą simów. No i co jeszcze? Dodano jakieś takie nowe przepisy, na przykład chleb mleczny, więc też fajnie, też jakaś tam ciekawostka dodatkowa. No i tutaj widzicie, oni sobie poszli na ten piknik, będzie go można sobie ten kosz piknikowy umieścić normalnie w wyposażeniu Sima.
No i tutaj wiecie, no wszystko fajnie, na pewno to będzie fajna opcja spędzenia tego czasu przez naszych simów. Tutaj w ogóle mi się ta dzielnica naprawdę bardzo, bardzo, bardzo mocno podoba, więc ja jestem za. I tutaj widzicie, oni się tu wszyscy już stołują, więc mi się podobają bardzo te stragany tutaj. Naprawdę. O, tutaj zobaczcie, jakiś sklep z warzywami, widzicie to? No. I co? No i tutaj zobaczcie, mam jakiś konkurs w ogóle na najlepsze, największe warzywo. Nie wiem, ale jeżeli rzeczywiście tutaj będziemy mogli sobie brać w tym udział i naprawdę przynosić swoje warzywa, które wyrosły nam i serio nie dbać, żeby były jak najlepsze, no to na pewno będzie bardzo, bardzo fajna opcja, bo mi się takie rzeczy, takie interakcje no podobają bardzo, no nie powiem, że nie. Tutaj nasz mężczyzna wygrał, dzieci się bardzo cieszą. No i tak samo widzicie, tu mamy te interakcje z tymi ptakami, więc to też jest naprawdę bardzo fajne. Naprawdę. Mi się to serio, <laughs> serio mi się to po prostu podoba. No tutaj kolejna bardzo ostra bójka. No i w ogóle co z tym? Widzicie, to te króliki wchodzą sobie. A więc w ogóle fajnie, gdyby okazało się, że jest jakiś ukryty świat właśnie po wejściu w taką norę. I tutaj w ogóle, jak już patrzymy sobie na ten świat, no to będą tutaj trzy dzielnice z czterema parcelami i w wiejskiej dzielnicy będzie największa działka 64 na 64, także będzie bardzo, bardzo duże pole do popisu. Tutaj zobaczcie jakieś ruiny nawet mamy, wodospady, wszystko fajnie. Zobaczcie, o widzicie? Tutaj zwierzątka mogą być, raczej mają być możliwe do właśnie ubierania. Także mi się ten humor tutaj a te króliki są naprawdę bardzo, bardzo fajne. Serio. No i tutaj słuchajcie, jeżeli kupicie ten dodatek przed 2 września, no to dostaniecie właśnie, zobaczcie, takie tutaj elementy i spójrzcie na to drzewo, tu są drzwiczki. Widzicie to? To są drzwiczki. No i co jest napisane w ogóle na Origin, to to, żeby kupić właśnie wiejską sielankę do 2 września, otrzymać bonusowe przedmioty, zajętego gnoma, śmigaj rowerem, zrób na wszystkich wrażenie ozdobnym gnomem, ciesz się blaskiem świecącego drzewa. Także słuchajcie, w ogóle co jest jeszcze ciekawe na Origin, to, że lisy uwielbiają jajka. Ja myślę, że rzeczywiście będzie warto to kupić. Coś śmieszne, tak? Tyle wszyscy błagali o te wiejskie życie, tyle prosili i w końcu się udało, w końcu to wiejskie życie jest. Z tego co widziałam, jest duże poruszenie na temat koni.
Słuchajcie, wiecie, jakby może kiedyś się okaże, że dostaniemy jakiś pakiet rozgrywki z koniami. Ja co prawda nie miałam na nie ciśnienia w żadnym stopniu, ale byłam po prostu obojętna. Ja w ogóle na te wiejskie życie byłam cały czas taka dosyć obojętna, bo już po prostu za dużo było rozmów na ten temat, za dużo było próśb i co wychodzi dodatek było, że nadal to nie jest wiejskie życie. No to się w pewnym momencie zrobiło męczące i jakby mi się już ten dodatek, te wiejskie życie przeżarło, ale tutaj myślę, że zapowiada się to naprawdę bardzo fajnie. Ja się zawsze cieszę z każdej nowej zawartości i ta zawartość wygląda naprawdę bardzo ciekawie. Wiecie, ta rozgrywka będzie coraz bardziej rozbudowywana i te wiejskie życie, oczywiście tak jak ja mówiłam jakiś czas temu, że już mam dosyć tych wszystkich wiejskich rzeczy i na przykład właśnie wystrój marzeń, no, dał te nowoczesne meble, co było dla mnie naprawdę wow, ekstra. I tutaj znowu idziemy w wiejskie klimaty, ale myślę, że tutaj ze wszystkim się dopasujemy i że wszystko będzie bardzo, bardzo fajnie. Więc ja naprawdę już czekam na to, kiedy będę mogła wypróbować tej wiejskiej sielanki. Także no ciekawe, kiedy to nastąpi. No ale premiera 22 lipca, na pewno na moim kanale znajdziecie first look oraz gameplaya. Ja oczywiście Wam po prostu to dam, jak zawsze. Możecie na mnie liczyć, oczywiście też zrobimy jakiś konkursik. Ja już Wam to tak zapowiadam z miesiąc ponad miesięcznym wyprzedzeniem. Ale będzie. Wszystko będzie tak jak zwykle, tradycyjnie. Mam nadzieję, że trochę tutaj Wam pokazałam jakieś ciekawe elementy, że o czymś nie wiedzieliście mimo wszystko. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału oraz do zostawienia łapeczki w górę, a ja się z Wami żegnam. Cześć!